Mamy już LPG?
Tak, jest już na LPG.
Dobra, to jedziemy.
Witam Was serdecznie na kanale firmy KME Autogaz System. Ja jestem LPG Majster. Mamy rok 2025 i siedzę dzisiaj w Omodzie 5. Kupiliśmy w firmie dwie takie fury w tej bogatszej wersji, bo są w dwóch wersjach. Założyliśmy do nich gaz i dzisiaj ta nasza biała Omoda ma 5000 km nalotu już, więc mogę się z Wami podzielić jakimiś spostrzeżeniami o Omodzie jako takiej. Także zapraszam na film. Moi drodzy, uruchamiam silnik. Natychmiast tutaj mamy po lewej stronie panel z jedną tylko diodą, taki minimalistyczny. Ta dioda zmienia swoje kolory w zależności od białego przez zielony, pomarańczowy, czerwony. Ten biały zwiastuje pełny zbiornik, a ten czerwony kolor diody będzie zwiastował, że niedługo będzie trzeba zatankować. Zbiornik gazu 680 na 225, 67 litrów brutto, czyli około 5 dych gazu zatankujemy i zapytacie, na ile to wystarczy. Silnik w Omodzie jest to silnik 1.6 turbo na wtrysku bezpośrednim, turbo doładowany, ale pierwsze moje spostrzeżenie. Ta turbina w piku ładuje 0,7 bara, tak normalnie ładuje 0,5. Im wyższe obroty silnika, to doładowanie się zmniejsza nawet do 0,3 bara, czyli tak naprawdę jest to mocno skastrowany silnik, ponieważ normy europejskie wymusiły jego kastrację, co nie jest dla mnie niczym specjalnie szczególnym. Ten silnik spokojnie ma w innych krajach nieeuropejskich, to jego moc tam gdzieś podchodzi pod 100, pod 190 koni. Tutaj natomiast deklarowana jest moc na europejskim, naszym polskim podwórku, deklarowane jest 147 koni mechanicznych i 275 Nm. Skupmy się bardziej na newtonometrach, bo to właśnie newtonometry decydują o tym, jak samochód jedzie. No i na dzień dobry <laughs> powiem Wam, że ta moc i tych newtonometrów na gazie jest więcej, ale jest ich również troszkę więcej i na benzynie. Męczyliśmy ją na hamowni u Marka Sudera i tutaj zobaczycie, co nam wyszło.
Jedziemy teraz na benzynie.
Na benzynie nasza Omoda wylegitymowała się mocą 151,6 konia mechanicznego oraz 309 Nm maksymalnego momentu obrotowego. To jest o 4,6 konia więcej i o 34 Nm powyżej wartości deklarowanej przez producenta Omody.
Jest już na LPG.
Włącz teraz z wariatorem.
Jest z wariatorem. Mamy załączony wariator.
Dobra, to jedziemy.
Mapa 6 stopni.
Na gazie uzyskaliśmy wynik 161,5 konia mechanicznego i 330 Nm, a więc doszło nam 10 koni i 20 Nm momentu, głównie za sprawą wariatora zapłonu Tapo, który zoptymalizował punkt zapłonu mieszanki gazowo-powietrznej. Teraz powiem dwa słowa, z czego składa się nasza instalacja, jaką tu zastosowaliśmy. Jest to kompletny system oferowany przez firmę KME, oparty na sterowniku Direct Model 3, którego premiera odbędzie się w kwietniu, a więc jeszcze mamy na to 2 miesiące. Tak jak mówiłem, dzisiaj Omoda trafia w ręce naszego kolegi Andrzeja, który jest koordynatorem naszych techników regionalnych, więc jeżeli obejrzycie ten film i zobaczycie gdzieś tą białą Omodę, to nie ja będę za kierownicą, a najprawdopodobniej Andrzej. Pozdrówcie go. Zobaczymy, ile osób go pozdrowi, jaki będzie feedback, jaki będzie zasięg tego filmu, a wiem, że filmy o samochodach chińskich cieszą się bardzo dobrym zasięgiem. Dlaczego? No bo jest to nowość. Każdy zadajecie sobie pytanie, co ten samochód jest wart, ile on będzie miał, jaką miał utratę wartości przy odsprzedaży, czy on się będzie psuł. Odpowiem Wam tak, jeśli chodzi o jakość tego samochodu, ja uważam, że jest całkiem w porządku pod każdym względem. Jakie są plusy? Plusem dla mnie są reflektory. Jeśli chodzi o to, jak przód wygląda, mnie osobiście się ten typ przodu nie podoba, natomiast są tacy, którym się podoba. Paradoksalnie elektryczna wersja Omody <laughs> podoba mi się z przodu bardziej, uważam, że jest ładniejsza, ale o gustach się nie dyskutuje. Plusem są bardzo dobrze świecące reflektory.
Wymaga przyzwyczajenia tutaj ten nowoczesny wyświetlacz, który już w żaden sposób nie przypomina tradycyjnych liczników w samochodzie. To wymaga przyzwyczajenia. Troszkę tą Omodą już pojeździłem i się powiem Wam, że całkiem dobrze do tego przyzwyczaiłem i za to też jest plus, szczególnie dla kamery 3D, która uważam jest absolutnie rewelacyjna. Jeśli chodzi o jakieś manewrowanie, jest ciemno, deszcz czy coś, mamy tutaj naprawdę super ułatwione zadanie. Samochód w trybie ekonomicznym jest taki słabo reagujący na pedał przyspieszenia. Zmienia się to, jak przełączymy na tryb sport, wtedy jest dużo bardziej spontaniczny. Jeśli chodzi o, teraz może powiem dwa słowa na temat jego zawieszenia. Opony, koła o rozmiarze 18 cali, a więc tak jak w samochodach rajdowych, co akurat lubię. Są fajne, jeśli się jeździ po dziurach, to na takich dużych kołach jest zawsze, zawsze wygodniej. Natomiast zawieszenie tego samochodu jest sztywne. Próżno szukać tu komfortu i powiem, że dla mnie jest to zaleta, bo ja lubię samochody, które się pewnie prowadzą i w tym trybie sport skrzynia biegów świetnie zmienia biegi, samochód super przyspiesza. Bieg szósty i bieg siódmy, bo jest to siedmiobiegowa skrzynia biegów, szósty i siódmy bieg jest w przypadku jazdy w trybie sport, to jest w zasadzie nad biegiem, jest prawie nieużywany. Skrzynia będzie pracowała tylko do piątki, dopiero jak sfolgujemy, to gdzieś tam pakę 80 lecąc można mieć szósty, bo nawet nie siódmy bieg. I tak jak mówiłem, przy wysokich obrotach i wysokich prędkościach w trybie ciągłym turbosprężarka dąży do tego, żeby ładować 0,3 bara. To jest w ogóle takie soft turbo, można powiedzieć. Co by zwiastowało, że ten silnik ma potencjał na dużo większą moc, bo faktycznie ma, i żebyście się nie zdziwili, jak się okaże, że ten silnik naprawdę jest dobry i trwały. Uprzedzając pytanie o gwarancję, bo założyliśmy gaz, co z gwarancją? Zawsze jest to pytanie. Otóż słuchajcie, ja prezentuję rozwiązania techniczne, a jeśli chodzi o gwarancję, to trzeba sobie albo to indywidualnie przemyśleć, załatwić, dogadać się z kim trzeba, bo my na razie jako firma KME chyba nie jesteśmy wystarczającym partnerem dla koncernu Chery, który jest, nazwijmy to, że jak był Dawid i Goliat, tak? No to Chery, chiński producent samochodów, to jest coś olbrzymiego. My jako KME jesteśmy naprawdę malutcy. No ale względem chińskich firm czy chińskich miast to trudno, żeby ktokolwiek się czuł potężnie. Niemniej jednak ta ekspansja chińskich samochodów następuje i uważam, że no będzie się to tylko, tylko rozwijało. Dodam Wam jeszcze, że tak, sterownik Direct Model 3 doskonale współpracuje z dość zaawansowaną elektroniką, jaka tu jest w tym samochodzie.
Na sterowniku Direct 2 ten samochód też by dał radę jechać, ale nie byłoby to wskazane i nie zalecamy takiej konwersji, więc jeżeli ktokolwiek chce, to niech się wstrzyma, aż się ten sterownik Direct 3 pojawi na rynku. Reduktor Mustang 8S, w którym gaz przechodzi ze stanu skupienia ciekłego w stan lotny, stabilizuje się ciśnienie, a jest to reduktor zmiennociśnieniowy, więc jeżeli kierowca gwałtownie wciśnie pedał gazu, pedał przyspieszenia, szczególnie w trybie sportowym, gdzie w piku turbosprężarka załaduje 0,7 bara, to i nasz reduktor podbije ciśnienie i będzie realizował jazdę głównie na gazie, aczkolwiek jest to instalacja z dotryskiem benzyny. I już Wam spieszę z odpowiedzią, jakie uzyskujemy tutaj wyniki spalania. Dodać należy, że jeszcze nie jeździliśmy nim jak jest ciepło. Jeździmy dopiero od późnej jesieni, no a teraz mamy środek zimy. Więc spalanie, jakiego tu się można spodziewać, to minimalne spalanie benzyny będzie na poziomie 1 litra benzyny. Nie, moglibyśmy może zejść nawet i troszeczkę niżej, ale uważam to za niewskazane ze względu na wtryskiwacze benzynowe, które są umieszczone w głowicy. Mogłoby to spowodować ich zakopcenie, zażużlowanie. Przez nie musi przepływać benzyna i uważam, że ten 1 litr to będzie tak akurat. Jeśli chodzi o zużycie gazu, nam się udało notować 9 litrów gazu do 10. Jak się bardzo mocno postarałem i bardzo mocno <laughs> butowałem, no nie mogę Wam powiedzieć z jakimi prędkościami, ale było grubo i było dynamicznie, to osiągnąłem 12 litrów zużycia gazu. Jeśli chodzi o zużycie benzyny, do tych 12 litrów gazu to nie powinno ono przekroczyć poziomu 2-2,5 litra, czyli musimy liczyć 1 do 2 litrów benzyny, średnio licząc, i zużycie gazu w tym samochodzie będzie to około 8, 9, może nawet 10 litrów gazu po mieście. Natomiast, żeby mieć pełną informację, to właśnie jak Andrzej zacznie od jutra, w zasadzie to już od dzisiaj, nagrywam ten materiał w poniedziałek, 17 lutego, jeśli się nie mylę, bo może mi się już coś pomerdało, bo ten czas tak szybko zasuwa. Dopiero co witałem nowy rok, a już jest połowa lutego. Więc Andrzej będzie już ten samochód normalnie eksploatował, tak jakby eksploatował go każdy zwykły kierowca i będziemy te dane mieli bogatsze. Nie obawiałbym się tutaj absolutnie o zniszczenie silnika. Zawsze zadajecie pytanie, a czy zawory są hydraulicznie regulowane? Tak, są hydraulicznie. I nie ma tu wynalazków w stylu niemieckim czy fordowskim, że mamy wyłączane cylindry. Jest to stosunkowo fajnie zrobiony, nie jakoś bardzo pomodzony silnik, który uważam będzie pracował długo i dobrze. I ta Omoda Za co mi się w niej podoba, to że ona naprawdę jest zestrojona tak dość sportowo, jest mało komfortowa. Pewnym minusem jest głośna w środku. Jak zaczynamy jechać szybko, to jednak ten kształt nadwozia no, dość głośno słyszymy ten opływ powietrza. Silnik też dość głośno słyszymy w środku, czyli paradoksalnie jest to taki samochód raczej dla ludzi młodszych, o sportowym zacięciu, nie bardzo wysokich, bo dwóch moich kumpli, co mają po 1,92 m, to się tu prawie głową klinuje o dach. Czyli tutaj raczej dla ludzi do 1,85 m bym zalecał ten samochód. Zupełnie innym samochodem jest MG HS, o którym też zrobię film. Także w tej krótkiej przejażdżce naszej tutaj zajawiłem Wam pewne tematy. Oczywiście będę o tej Omodzie mówił więcej. Także kamera 3D na plus. Przyzwyczaiłem się już do tej formy zarządzania samochodem, jaka tutaj jest za pomocą tego monitora. Rewelacyjne reflektory, wysokie zawieszenie, duże koła. Samochód w trybie przełączenia skrzyni biegów na tryb sportowy. To nie tylko skrzynia biegów się zmienia w tryb sportowy, ale również układ kierowniczy. Poprzednie modele Omody, jakie spotykaliśmy we Włoszech, jeszcze ich tutaj nie było, prowadziły się fatality. Ten jest znacznie poprawiony, naprawdę wchodziłem szybko tym w zakręty, auto się prowadzi pewnie, jest stabilne, daje dużo fanu z jazdy. Zupełnie inaczej jeżdżą samochody MG HS, które są znacznie bardziej komfortowe, a ten jest bardziej taki sportowy. Piszcie w komentarzach, chciałbym wiedzieć, jakie są Wasze odczucia. Ogłaszałem, że to będzie rok chiński, więc uważam, że tak jest. Lajkujcie, subskrybujcie, oceniajcie sytuację. Pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.